Witam wszystkich bardzo gorąco w pierwszym odcinku w grze Partisans tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. Na wstępie muszę dodać, że jest to gra w wersji demo, także będziemy mieli tylko prawdopodobnie jedną misję. Oprócz tego jest to gra, którą można dostać sobie za darmo na tym jesiennym festiwalu gier na Steamie. Jest to gra rosyjska, w której wcielamy się w radziecki oddział, który musi się przeciwstawić znacznie bardziej liczebnym oddziałom niemieckim. To tak w skrócie. No i oczywiście zaczynamy. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku o godzinie czwartej rano siły zbrojne Niemiec rozpoczęły niespodziewany atak na Związek Radziecki.
At four A M on June twenty-second, nineteen forty-one, the armed forces of Germany launched a surprise attack against the Soviet Union. The Great Patriotic War of the Soviet people against the fascist invaders began.
Rozpoczęła się wielka wojna ojczyźniana narodu radzieckiego z faszystowskim najeźdźcą.
In the first several months, Soviet forces suffered devastating losses, fighting against a black hard
W ciągu pierwszych kilku miesięcy siły radzieckie poniosły druzgocące straty w starciach z zahartowymi w walkach i bezwzględnym wrogiem.
The Red Army was forced to retreat.
Armia Czerwona została zmuszona do wycofania się.
The invaders stormed their way forward, razing Soviet cities to the ground and burning down villages along the way.
Najeźdźcy naparli naprzód, zrównając radzieckie miasta z ziemią i paląc go po drodze wszystkie wsie.
Minsk, Smolensk, and Novgorod fell.
Kolejno padały Mińsk, Smoleńsk, Nowogród.
The German Air Force bombed Kiev and Sevastopol.
Niemieckie siły powietrzne zbombardowały Kijów i Sewastopol.
The threat loomed over Moscow and Leningrad.
Obawy o Moskwę i Leningrad były bardzo uzasadnione.
Thousands of Soviet soldiers were surrounded, trapped in salients.
Tysiące radzieckich żołnierzy zostały uwięzione w potrzasku. Jednym z nich był dowódca kompanii strzelców kapitan Zorin.
One of them was the commanding officer of a rifle company, Captain Zorin.
Podczas próby wyrwania się z oblężenia został pojmany i wysłany do najbliższego gułagu.
During an attempt to break out of the encirclement, he was taken prisoner and shipped to the nearest Dulag. He was supposed to be transferred camp to an internment camp.
Miał on zostać przeniesiony z obozu jenieckiego do obozu dla internowanych.
Fully aware that this would be a one-way ticket for him and his comrades, Zorin began work on a breakout.
Jednak w pełni świadomy tego, że będzie to bilet w jedną stronę, dla niego i jego towarzyszy, Zorin rozpoczął przygotowania do ucieczki.
The Germans discovered his plans.
Niestety Niemcy odkryli jego plany. No i tak się właśnie tutaj mieni nasze intro. Gram w to pierwszy raz, także może się okazać, że będzie dosyć ciężko. Natomiast ja bardzo lubię gry skradankowe i, i bardzo na tą grę
Warum sind diese seltsamen
Es hat etwas gedauert, bis wir diese zwei im Wald geschnappt haben.
liczyłem. Trochę nam zajęło nam złapanie tych dwóch w lesie.
Sorin, mir wurde gesagt,
Captain Zorin, I've been informed
Doniesiono mi,
dass Sie die...
że nawołuje pan więźniów do buntu. Chce pan coś osiągnąć?
that you put the prisoners up to a riot.
Was haben Sie damit vor?
What are you trying to do?
Ihr Krieg ist vorbei.
Your war is over.
Pańska wojna się skończyła, wkrótce skończy się też dla Armii Czerwonej.
Soon it will be over for the Red Army too.
I wouldn't be so sure.
Nie byłbym tego taki pewien, niedługo was pogonimy, aż do samego
I'll be chasing you all the way back to Berlin.
Wir werden euch schon bald zurück nach Berlin jagen.
Berlina.
Unser Sieg ist gewiss.
Nasze zwycięstwo jest pewne, Moskwa ani Leningrad nie wytrzymają dłużej niż kilka tygodni.
Our victory is all but certain. Neither Moscow nor Leningrad can hold out for more than two weeks.
Was habt ihr dem Deutschen Reich
Nie macie szans w starciu z potęgą Niemiec.
You don't stand a chance against the might of We,
My, Aryjczycy, urodziliśmy się, by rządzić takimi jak wy.
zu regieren?
Aryans, are born to rule The likes of you.
All humans are born.
Wszyscy ludzie rodzą się równi, ale ty po miocie Hitlera nie jesteś człowiekiem.
For you, Hitler's You aren't human.
Abschaum, ihr seid keine Menschen.
Was für ein Schwachsinn. Bringt ihn nach draußen zur Exekution.
Co za brednie, brać go przed pluton egzekucyjny.
So gut wie erledigt, Herr Kommandant.
Robi się.
Go ahead, you bastard.
No dalej gnida strzela, jest nas sto siedemdziesiąt milionów.
Shoot. There's a hundred and seventy million of us.
Nie zastrzelicie wszystkich.
You can't shoot everyone. The alarm. The sergeant must have started a riot.
Alarm, sierżant pewnie wszczął bunt.
I wish I were with them.
Chciałbym teraz tam być, ale muszę uciec sam.
Now I'll have to escape on my own.
Mam ręce i nawet karabinu nie chycę.
Can't even hold a rifle. My hands are tied. I'll try and sneak along the fence when the guards.
Gdy strażnicy nie będą patrzeć, spróbuję przemknąć wzdłuż ogrodzenia. No i pewnie jak widzicie, jesteśmy już tutaj tym naszym pułkownikiem Zorinem, któremu udało się odbić, znaczy uratować się przed śmiercią. Natomiast mamy wciąż związane ręce i musimy tutaj jako sobie tak przemknąć, żeby nas nie widzieli. No i widzę, że są do nas, stoją tyłem, więc powinno udać się bez problemu. Pływanie na wsadem, lewo, góra, dół, wtedy możemy zmieniać kierunek widoku. Na dwuklik się biega. Potem zacznie się skradać, jeśli znajdzie się blisko wroga. Aha, czyli się skrada z automatu. A i tutaj jeszcze bardzo ważna informacja. Ta gra nie jest oparta na faktach, jest oparta bardziej może na opowieściach ludzi, jak mogło to wyglądać, czy jak to tam wyglądało. Także nie ma na to dowodów, że to tak akurat wyglądało. Tutaj mogą być pewne rzeczy przerysowane, mogą być pewne niedomówienia. Także musicie się na to oczywiście przygotować, być tego świadomi. Aha, i tutaj widzimy, że jeden z naszych wrogów obserwuje i musimy po prostu znaleźć moment, w którym on się nie będzie patrzał i wtedy przemknąć. No dobra, myślę, że damy radę. Na dwuklik się biegnie, na jeden klik się chodzi. Stożek wroga. Każdy wróg w grze ma stożek wzroku. Przesuń kursor na wroga i naciśnij prawy przycisk myszy, aby go wyświetlić. Nie wchodź w zakres stożka i nie daj się złapać. Dobra, damy radę, damy radę. Poczekamy tylko, gdzie ten stożek jest. Aha, jak kliknę na prawy przycisk, to wtedy się pojawia stożek. No dobra, ale... No, poczekamy, aż się odwróci gdzieś.
A widzicie, tam chyba mnie kawałek słyszał. Dobra. Chyba się udało. Szybki zapis. Jeśli chcesz szybko wczytać ostatni zapis, naciśnij klawisz F pięć. Zapisywanie jest niemożliwe na najwyższym poziomie trudności. F pięć? F pięć powinno być chyba szybki zapis, a tutaj chcę wczytać. No to F siedem powinno być czytanie. Ustawienia można zmienić w trakcie yy, na karcie ustawienia w menu głównym gry. Ustawienia jak na przykład wyświetlenie dokładnej szansy na trafienie można zmienić w ustawieniu głównym gry na karcie ustawienia gry. Może sobie to uruchomimy w sumie, zobaczymy jak to jest. Yy, gra. O, znowu szansę na trafienie, to się przyda nam na pewno. Dobra, tak, teraz może być rzeczy. Ok, i zaczynamy z powrotem. I teraz tego musimy zobaczyć. Na, pra na prawy przycisk myszy możemy sobie właśnie zobaczyć, jak, yy, gdzie on się patrzy w danym momencie. Tu ma chyba wskaźnik jego, nie wiem, słuchu, jego, jego niepokoju. No to już wiedzieliśmy przedtem, że jak się biega, to to jest trochę głośniej, i, ale po prostu szybciej. O, nie, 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 nie. Za niektórymi elementami środowiska możesz się ukrywać przed wrogami. Zejdź do piwnicy, klikając ją lewym przyciskiem myszy i tam schowaj się przed patrolującym wrogiem. Kliknij w prawy przycisk myszy, aby wyjść z piwnicy. Aby wyróżnić obiekty, które można obsługiwać, naciśnij klawisz Alt. Aha, czyli tutaj możemy wejść po prostu do tej piwniczki. Dobra, schowaliśmy się. Poczekam, aż przejdzie. Dobra, schowaliśmy się. Musimy teraz się gdzieś tu skitrać w jakimś miejscu. Gdzieś tu mógł się schować? Nie mogę.
They've seen us.
Eee, są żołnierze, nic znaczy z nim nie zrobimy. Gdzie musimy się udać? Mamy jakiś wskaźnik? Nie mamy. Zgadnie się do szopy przy ogrodzeniu.
Follow me. Battle.
O, zobaczył mnie niestety. Kurczę, no. Szybko sobie wczytamy. Nie zwróciłem uwagi, że on aż tak, aż tak daleko podchodzi.
Quiet.
A, zobaczcie, kiedy będziemy biec zbyt długo, to wtedy też może nas usłyszeć i będzie chciał sprawdzić, skąd ten hałas dobiega. No więc, no wiecie, uczymy się na błędach.
Careful now.
No bo to już było.
This wasn't the plan.
No, odwróć się, panie żołnierzu. Panie Niemcu. Że teraz nie będziemy biec sobie, no spokojnie wejdziemy do tej piwniczki. A, daleki ma tutaj, widzę, zasięg widzenia. Dobra, tutaj powinniśmy być raczej bezpieczni. Sobie zobaczymy. No oni raczej nie patrzą w naszą stronę. Tutaj, znaczy ten patrzy, ale wydaje się, że tutaj jesteśmy obudowani od tej strony przez skrzynki i auta. Więc co, musimy wejść chyba do tej szopy. Uuu. Rozstrzelał dwóch chyba radzieckich żołnierzy.
Teilt euch auf. Durchsucht das Dorf und den Wald.
Rozdzielić się, przeszukać wioskę.
Findet und erschießt die Flüchtlinge. Es darf niemand entkommen.
Znaleźć i zastrzelić wszystkich zbiegów, nikt nie może uciec.
Zu Befehl.
Tak jest, żołnierze za mną.
Mitkommen!
Że zabił z zimną krwią dwóch ludzi.
He ordered them to scour the area.
Jak kazał mi przeszukać teren, ktoś chyba jednak uciekł. I to co, no to włazimy do tej szopy, zobaczymy.
Tread lightly.
Mamy skrzynkę jakąś. Przeszukiwanie pojemników. Ustaw kursor na skrzyni, kliknij ikonę interakcji, aby wybrać przedmiot. Przeciągnij go kursorem, kliknij dwukrotnie lewy przycisk myszy lub kliknij polecenie weź wszystko.
Calm down.
Tu mamy nożyk i chyba jakiś yy, napierśnik. Aha, mogę robić tak albo tak. Wyposażenie. Naciśnij klawisz I, aby otworzyć ekran wyposażenia, wyposażyć nóż w głównym, w górnym zasobniku na broń. Aby wyposażyć, przyciągnij i upuść przedmiot na prawy zasobnik lub kliknij dwukrotnie lewy przycisk myszy. Aha, bez względu gdzie ją jeszcze broń, zawsze trzymają i tak w prawej ręce, widzę. No dobra, może być tutaj, myślę. Mamy nożyk, a to mogę założyć? Chyba nie.
Zabójstwo z ukrycia pozwalają błyskawicznie wyeliminować cel, jednak ofiara przez chwilę będzie się upierać i hałasować, co może, to mogą słyszeć inni wrogowie. Zwłoki wroga możesz ukrywać za elementami środowiska.
Sweet dream.
Z go wziąć? wziąć. Aha, dobra. Że go ukryjemy do tej... Tutaj możemy go ukryć, o. No to jakiś żołnierze chyba sobie poszli wszyscy.
Careful now.
Poruszanie w ukryciu. Wrogowie nie widzą cię, gdy poruszasz się w krzakach. Zakradnij się do następnego podwórka, idąc w krzakach. Ukrywanie zwłok dwa. Wrogowie nie widzą trupów, których ukrytych w krzakach, dopóki nie znajdą się bardzo blisko. Wykorzystaj to. Dobra, rozumiem, że chodzi o te krzaki. Który jest najbardziej Hałas w krzakach. Poruszanie się w krzakach powoduje hałas, który może zaniepokoić pobliskich wrogów. Jeśli nie chcesz zdradzać swoich zamiarów, zanim wykonasz kolejną akcję, poczekaj, aż wrogowie się uspokoją. Znaczy nie będziemy go zabijać, bo myślę, że no nie ma jak, bo oni stoją we czwórkę, jeśli każdy patrzy na siebie, więc no nie ma najmniejszych szans, żeby ich pokonać, yy, mając tylko nóż. Zresztą nawet i z karabinem byłoby dosyć ciężko. Skok przez płoty. Partyzanci mogą przeskakiwać przez niskie ogrodzenia i skracać sobie drogę do celu. Tu jest jakaś szopa i chyba nic więcej. Żadnych wrogów nie widzę.
Quiet.
Drzewko umiejętności. Twoja postać zdobyła nowy poziom i punkt umiejętności. Możesz go użyć w drzewie umiejętności. Naciśnij klawisz I i wybierz kartę umiejętności. Aby poznać umiejętności na wyższych poziomach, musisz wcześniej poznać trzy umiejętności na poprzednim poziomie. Liczba potrzebnych umiejętności jest widoczna po prawej stronie drzewka umiejętności.
Sobie zobaczmy nasze umiejętności. Mamy... Gdzie są punkty dodania? Chyba, chyba o to chodzi. Aha, tutaj jest jedynka. Jedynka. Jakie mam umiejętności? Może od początku. Walka wręcz, ciężkie karabiny maszynowe, pistolety maszynowe, strzelby, karabiny, pistolety. I tu jest chyba walka na noże. Kondycja. Zwiększa wytrzymałość zużywaną podczas biegania w trakcie walki. Zwiększa liczbę miejsc w plecaku. Pozwala zagrzewać partyzantów do walki, zwiększanie szansy na trafienie, szybkostrzelność i wytrzymałość. To byłoby fajne. Szansa na trafienie z karabinów. Szybciej zabijać wrogów o niskim, o niskiej randze w przypadku ataku z ukrycia. Szansa wygranej w walce wręcz jest większa. Pozwala szybciej zabijać żołnierzy Wehrmachtu i Hilfspolizei. Podczas ataku z ukrycia szansa wygranej w walce jest wręcz, w walce wręcz jest znacznie większa. Znacznie zwiększona szybkość zabijania dowolnych wrogów z, z ukrycia. Znacznie zwiększona szansa na wygranie walki wręcz. Zwiększa premię do obrony, gdy postać jest za osłoną. Zwiększona szybkość przenoszenia ciał. Nieznacznie większa szansa na szansę partyzanta na powodzenie w misjach na mapie głównej. To jest to samo w sumie. Zastanawiam się albo nad tą umiejętnością, albo nad tą. Raczej będę tutaj szedł chyba w zabijanie po cichu niż jakąś otwartą walkę za pomocą karabinów, ale może się okazać, że będę musiał podejść do tego bardziej w taki sposób, bardziej taki mm, wyrównany, że trochę tego, trochę tego. Więc zobaczymy. Zresztą na razie tak wygląda, że mogę chyba wziąć tylko tą umiejętność. Nic więcej. O, to jest mapa, widzę, taktyczna. Encyklopedia. A to możemy sobie tam kiedyś przeczytać. E, Tutaj jest żołnierz jeden. No to myślę, że możemy próbować do niego rzucić nożem. Na F chyba się rzuca, widzę. Grupa wrogów. Samotnych wrogów można łatwo zneutralizować lub odwrócić ich uwagę. Znacznie trudniej jest pozbyć się grupy wrogów. Postaraj się nie dać zauważyć. Widzę tylko jednego wroga.
He's going down. How many more of you are there?
My faithful blade. Attack! Oh, this guy.
Oj, oj, oj. Mam cię. Ostatni zapis, czyli wygląda na to, że tego w ogóle nie widziałem. Przyznam tutaj bez bicia. A on tam łazi sobie w kółeczko. Dobra, to już widzieliśmy wszystko. Sobie wyjdziemy od razu umiejętności. To możemy na razie dodać rzucanie. I sobie... Dobra, to wszystko było. Poczekamy sobie, aż on przejdzie. Zobaczymy, czy się zorientuje, że nie ma jego kolegi.
I'm on it. That one's done for. This will come.
Zabierz nóż, zabierz go. Dobra, poczekam, aż stąd przyjdzie jeszcze raz. Jak będzie szedł, to tym razem do niego, a może też do niego rzucimy.
Careful now.
Zobaczymy, jak będę miał szansę z takiej odległości w niego rzucić. Nie jest napisane, jaka szansa jest. Chyba że ja tego nie widzę, ale no, no nie ma. A to fajnie widać te krzaki w jakiś sposób blokują.
I'm on it. Got one.
Dobra, zabieraj nóż.
Mine.
Jego też. O, pociąg jedzie. Wszystko gra, panie maszynisto, wszystko gra. Tutaj będzie chyba na temat y, niego jeszcze jakaś wiadomość, sobie przeczytamy. Dobra, puśćmy go, krzaczki. To tutaj napisane jest. Zasięg umiejętności. Niektóre umiejętności partyzantów działają na dystans. Ikona umiejętności dokładnie wskazuje miejsce, gdzie umiejętność zostanie użyta.
Tutaj był chyba jeszcze gdzieś jeden party... znaczy wróg. O, tutaj sobie go włączymy.
Quiet.
Zobaczymy, jaki ma tor przechodzenia. Widzę, że stąd tutaj. Są jakieś drzewka, widzę, on chyba krąży dookoła, no nie wiem. Może tak być, może tak być. Właśnie w grach skradankowych jest to bardzo ważny element, żeby sobie zobaczyć, o, zniknął mi z pola widzenia, żeby zobaczyć sobie trasę wrogów i znaleźć odpowiedni moment. Nieraz te trasy są bardzo, bardzo długie, więc cierpliwość w tego typu grach jest cechą pożądaną.
The enemy is near.
Przypadkowo wyszłem.
Chew on that, swine. My faithful blade.
Ale myślę, że tutaj można go po prostu w krzaki wrzucić. Hmm. Bo tutaj muszę się przejść w takim razie. Tutaj nic raczej nie powinno być. Nic nie ma. Idziemy tutaj. Tutaj coś jest, jakieś kamienie widzę. Tam podejdziemy. Zapiszemy grę. Oho, jedzie autko. Nie wiem, czy to jest nasze, czy wrogów. Raczej niemieckie. No nie, krzaki, krzaki, szybko, szybko, krzaki. Niemcy.
Careful now.
Ale nas nie widzieli na szczęście. Niezwykłe pojemniki. Pojemniki mogą wyglądać zaskakująco i znajdować się w nieoczekiwanych miejscach. Na przykład może zebrać kamienie z pobliskiej kupy kamieni. No dobra, ale po co mi kamienie? Aha, żeby uwagę odwrócić. No, kamienie, okej, no. A, rzucanie kamieniem. Rzucanie kamieniem to bardzo prosty sposób i skuteczny e, sposób na zwrócenie uwagi wroga. Dobra, gdzie mamy kamyczki? Musimy chyba je wyekwipować w takim razie.
O, i tak się chyba nie da. Ładowanie broni. Okazuje się, że muszę sobie kamień włożyć do naszego jednego z tego menu podręcznego. Mamy pod Z X C. Sobie damy pod Z. Klikamy na Z i teraz możemy wybrać miejsce. Mam się dostać na drogę, czyli gdzieś w tą okolicę, więc i byłoby dobrze zwabić gdzieś tutaj. Ej no, panowie, panowie, co wy tam? Czemu tam nie idziecie? Jeszcze raz. Zetkę. Aha, bo tu mam zasięg, żeby, żeby to słyszeli może jeszcze raz. O, to się wszyscy odwrócili, a możemy się przemknąć pod ich nieuwagę. To widzę, że nikogo więcej nie ma. Są chyba nasi, czy nie?
Hey, come on.
Hej, ruszaj się, wstawaj, już prawie dotarliśmy do lasu.
Get up. We've almost reached the forest.
Sanek, to imię raczej rosyjskie. Fetyszow, to w ogóle ma dobre imię. Nie mogę, boli mnie, zostaw mnie. Sanek, uciekaj i ratuj siebie, nie mogę, nie mogłem nas zobaczyć razem.
Run for your life before they see you with me.
What do you mean, run?
Uciekaj, oszalałeś?
Are you out of your mind?
Nie zostawia się towarzyszy.
You don't leave comrades behind.
Będę cię nieść.
I can carry you.
No smutna ta historia. Oho, pod, podbiegli chyba...
Stand down.
A nie, to ja jestem.
I'll carry you.
Spocznij, ja go podniosę. Fetyszow. Kapitanie, pan żyje. Myślałem, że faszyści pana dopadli.
The fascists got to you. I'm fine.
Nic mi nie jest, ale wygląda na to, że znajdziemy bezpieczne miejsce i patrzymy
The bullet. Find a safe place and dress your wounds.
Pops has a dugout in the forest.
ranę. Tatko ma ziemiankę w lesie, Niemcy nas tam nie znajdą.
Find us.
How far out is it?
Daleko nie dam rady przynieść rannego przez las i bagna.
I won't be able to carry him through the woodland and swamps.
Nie pomyślałem o tym. Możemy go zabrać do Michałowa, do wujka Wasi.
We can take him to Mikhayevo, to Uncle Vasya.
On nas nie zdradzi.
He won't betray you.
All right, take us there.
Dobra, zaprowadź nas tam. Dobra, i udało nam się przejść, widzę, tą misję. I to będzie chyba wszystko, co było dostępne w tym menu. Gdybym miał ocenić grę, to byłaby taka, taka mocna siódemeczka. Taka, wiecie, nie jest jakoś super, nie jest też źle. Naprawdę gra się bardzo przyjemnie. Nie mam żadnych rzeczy, do których mogę się przyczepić, ale też nie ma żadnych takich rzeczy, które byłyby jakoś nad wyraz, które by jakoś się bardzo, bardzo wybijały. Mimo to jest dostatecznie dobra, żeby sobie w nim zagrać.
Is he feeling better?
A nie, widzę, że dalej idziemy.
Medicine hasn't kicked in yet, but he's gonna be all right.
A to myślę, że zrobimy sobie w następnym odcinku, więc teraz sobie już to zakończymy.
No idea. A real
Być może sobie włączę tutaj język rosyjski, może będzie troszeczkę ciekawiej, bo skoro gramy w grę radziecką, no to może to będzie dobre, żeby zagrać po prostu w języku radzieckim.
A student at the University of Health and Sport. Spend the night here and leave in the morning.
Także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.
Sanek mentioned that dugout in the forest.
Cześć!
It must be Trofim's.